Siemaneczko, witam was w najnowszym vlogu. Dzisiaj uprawa talerzóweczką. Jedziemy za Strzelin. Tutaj przed chwilą byłem 2 hektary uprawić, Radziu już tam sieje. Wkładamy sobie okularki. Co to są? Wawrzancice. Ponoć to gdzieś jakiś serwis. Gościu naprawia fenty i klasy tylko, ale czy ja wiem? Ile w tym prawdy, to trudno powiedzieć. Droga niestety dziurawa. Zjechaliśmy z ładnej drogi krajowej na wioskową i no jest w stanie, w jakim jest, niestety. Kurde, ciasno. Ojej, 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 ale buja. Taka ciasnota, że nie daj Boże kombajn się trafi z jakimś ciągnikiem, to koniec. A taki krawężnik wjeżdżasz też nie bardzo. Mam nadzieję, że się nie zgubię, bo ja tu jadę tędy chyba drugi albo trzeci raz w życiu. I to z dosyć długimi przerwami. Wiem, że kiedyś jak prawko zdałem i byłem siewnym, nazwijmy to. O, Case Magnum 260. No to tędy jeździłem właśnie do miejscowości, do której jedziemy. Z tej miejscowości właśnie, gdzie zmierzam. Elegancko widać Sobótkę, powiem wam. No piękna sprawa, nie, a nie daj Boże zachód będzie. O kurde, no to cud miód orzeszki. No gościu może nas wyprzedzić. Oj, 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 oj. Służbowym to można, jak to się mówi. Tam widać właśnie Ślężę, bo Sobótka to miejscowość pod Ślężą. Ładnie dzisiaj takie fajne, przejrzyste niebo i widać właśnie z daleka na górze, no na górze, gdzie jest las, gdzie są łąki, a kiedyś na wakacje jechałem z tatą, to właśnie zdarzyło się tak, że no było widać wszystko jakby się było obok, dosłownie, bo tak przejrzyste niebo, że się widziało elegancko. O kurde, ale agregat jakiś. Ciekawe kto to.
Kurde, coś mi ten agregat mówi, ale co to może być? Nie wiem, nie znam gościa. Dobra, widzimy się gdzieś na polu. Także witam was już w ostatniej części tego vloga. Już zrobiłem parę hektarów od tamtego momentu, w którym nagrałem, w którym przyjechałem. Zapomniałem w ogóle GoPro podładować, ale to nic. Robimy, można powiedzieć, że pod Ślężą. <laughs> W sumie. No, w linii prostej to ona jest dość blisko. <clears throat> Złapiemy sobie tu skosik. Ojojoj, na co by tu skosa złapać? A no tamto drzewo. Jest dosyć ciepło dzisiaj, wam powiem. 18 stopni. Odczuwalne jest to, kurczę, mogłem dresy sobie wziąć ze 100% bawełny. A tu kurde jest 60% bawełny, 40% poliestru i jest gorąco. Choć w sumie wziąłem sobie dresy i krótkie spodenki na przebranie. Ale ja wiem, czy to tak warto się przebierać. Trudno powiedzieć. Pole robi się dość dobrze. Robię, wydaje mi się, tak gdzieś na około 10. Nie no, za dużo. 7-8, tak mi się wydaje. No taki gdzieś przedział sobie wziąłem, może nawet ciutkę mniej głębokości. Kurczę, zgubiłem to drzewo. Ja cię sunę. Nie, nie zgubiłem, dobrze idę. No robię dosyć płytko, fajnie to wygląda po naszym głęboszu. Fajnie się zarównuje, także pole będzie równiutkie. Wcześniej myślałem może, żeby użyć agregatu uprawowego, ale zupełnie to nie ma sensu, jak talerzówka sobie daje radę, a poza tym w agregacie mankament mógłby być taki, że pchałyby się te wszystkie liście, które zostały, te łodygi, bo mieliśmy problem z wałkiem, tak jak może dziś opowiadałem w którymś vlogu, może nie. I dostarczyli nam go dopiero teraz na wiosnę. To zrobił przede mną tylko, ile ja wiem, 30 hektarów. O. Tam też właśnie będzie kukurydza, gdzie to było mulczerowane.
Jakaś ładowarka, co tu tam się jeździ? Case albo kubota, czy jakiś Zetor? Dziwne. Kurczę, nie mogę rozpoznać, co to za ciągnik tam sieje. Tak jak widzicie, talerzówka fajnie pozaciągała tę wierzchnią warstwę gleby. Resztki potnie jeszcze. Jadę 11 tak na godzinę, żeby talerzówka nie skakała. Można byłoby szybciej w sumie, ale wtedy to ja bym skakał. Także trzeba patrzeć na komfort swój i tak samo jak się pole robi. Jak wystarcza, to można jechać mniej. Wiadomo, wydajność jest wtedy mniejsza, ale dzisiaj akurat mamy taki dzień bez presji. Na spokojnie, od godziny 6 robota dzisiaj zaczęta. Plany zupełnie się pozmieniały, bo mieliśmy robić inne kawałki. Niestety wcześniej popadało, spadło dziś na weekend około 15 litrów, jak dobrze pamiętam, na miarce. No i niestety na glinę wystarczyło to, że wywaliło grudę. Wczoraj właśnie byłem jeszcze z poprzedniego vloga z tym Feniksem zobaczyć, jak to tam wygląda. Pojechałem, mimo tego, że zrobiłem na płytko, wyciągnął grudę, wziąłem grudę do ręki, ścisnąłem, no to ciasto, taka plastelina. Także bez sensu było jechać, to musi jeszcze przeschnąć. Spróbujemy w tym tygodniu zrobić same najsłabsze gleby. W majówkę albo po będziemy wjeżdżać właśnie w gliny, jakie nam pozostawały. I tak się właśnie klaruje sytuacja, jeżeli chodzi o siew kukurydzy w naszym gospodarstwie. Tu gdzieś droga prowadzi właśnie, robimy koło Strzelina, gdzieś jest tam droga Strzelin Henryków. Tu chyba się jedzie na Niemcze. Niemcza Dzierżoniów. Pcha się czy się nie pcha? Nie pcha się. To dobrze.
Jest ustawiona talerzówka na 1B, mogłaby iść na 1A, ale na 1A zostają rowki po ciągniku, tutaj na 1B fajnie to zasypuje i nie widać śladów właśnie po fencie. Dobrze, że chociaż tutaj sucho, bo tak to byśmy mieli przestój w sianiu. A już i tak przestoju było za dużo właśnie przez awarię fendta. O. O kurde, to Kubota jest. Co oni tam sieją? Czym przede wszystkim? A, ja chyba nawet wiem, z jakiego gospodarstwa to może być. Tak mi się wydaje, że to gdzieś Ludów Śląsk. Chociaż nie jestem pewien, co to jest. Albo to jest Kubota MGX. To siódemka? Nie, to siódemka jest, M7. No. Co on tam ma? Zasiewnik? Chyba Amazona ma z tego co widzę. No, Kubota M7. I Amazon. Kurde, siewnik konkretny. O. Mamy tutaj kolegę. Kolegę studnię. Kurczę, nie wiem, czy będziecie widzieć, ale tam o... Tam nie, o tu prędzej będziecie widzieć. Jest ślęża, o tu. Ciekawe co sieją. Chyba kukurydzę jakąś z KWS-u albo Pionier. Dobra, jest zrobione w dechę. Jak to się mówi. Chyba KWS-owskie nasiona sieją, bo jest góra pomarańczowa, środek biały i dół zielony. A one takie mają, oni mają taką kolorystykę. Chyba że są jeszcze jakieś inne odmiany, o których nie wiem. Znaczy inne genetyki, firmy robiące nasiona. Dobra, zobaczymy się jeszcze na innym polu.